Dobra.
Dobra. Dzień dobry, witamy serdecznie w warsztacie portalowym Świętego Mikołaja. Dzisiaj ze mną jest
Elf Klaudia.
i Mikołaj aka Maciej.
<laughs> Dobrze, to dzisiaj będziemy robić krótki poradnik. Co kupić na prezent?
Taką polecajkę.
Sobie albo komuś. Tak. Sobie albo komuś.
Tak.
Dzieciom albo dorosłym.
Tak.
Wszystkim.
Elf pierwsza klasa. Co tu więcej mówić?
No. Dokładnie.
Zaczynamy.
To ja wyjmę pierwszy tytuł. Tutaj sobie go schowałam, uwaga, skitrałam sobie. Dobrze. To mamy imprezóweczkę. Ale jaka imprezóweczka!
Mm.
Listy z Zaświatów, czyli mój ulubieniec tegoroczny, jeżeli chodzi o imprezówki. Yy, dawno się tak nie śmiałam.
A wiesz, że ja potrafię rozmawiać z duchami?
Co to znaczy?
Patrz. Już.
Co?
Obróć się.
<gasps> Wow! Wow!
Moc Mikołaja.
No dobra. Dobrze, to jak kontynuując o naszym tytule, no są to właśnie te duchy, które będą nam podpowiadać, ale w taki dosyć nieoczywisty sposób, a jednocześnie będziemy konkurować z drugą drużyną, żeby nie zgadła przed nami, o co duchowi, duchom chodzi.
Mm, czyli tutaj dzielimy się na dwie drużyny. W każdej drużynie będzie duch i dana drużyna będzie rozmawiać ze swoim duchem, próbując odgadnąć magiczne słowo tajne, o które chodzi duchowi.
Tak.
Tak? Zgadza się?
Dokładnie tak. Bardzo dużo tutaj jest niedopowiedzeń, bo staramy się, żeby duch powiedział jak najmniej, żeby druga drużyna nie wiedziała, o co pytamy. I no gra jest świetna. No naprawdę, śmiechu jest tyle, że można się popłakać.
Tak. I te pytania, które zadajemy duchowi przez karty, nie zawsze nam pomagają.
Świetne są, świetne, naprawdę polecamy serdecznie. Do zagrania y, może w pierwszy dzień świąt, w drugi dzień świąt. Sądzę, że to jest idealne, że tak do rodzinki sobie rozłożyć.
<laughs> Tak.
I żeby każdy przy stole, e, dojadając tam jakiegoś e, karpia, dorsza e, czy inną sałatkę, to właśnie, żeby się trochę roześmiać. Święto to radość. Dobrze, drogi Mikołaju, co dalej mamy? Mamy już listę.
To co, wyciągamy coś z wora?
No dawaj!
O, jak to Mikołaj bez wora tutaj. O, tak, tutaj na magazynie mi pomogli.
No, kiu!
Mikołajowi. I co tu mamy pierwsze?
Oj, oj, oj!
O, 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 o.
Uuu. No to klasyk!
Mamy Roota.
Co mi pan powie, panie Mikołaju?
To jest równie piękna gra. Pięknie wykonana, z pięknymi meplami, z piękną planszą. Asymetryczna, strategiczna, z bardzo dużą negatywną interakcją. Przejmujemy tutaj kontrolę nad terenami, dokuczamy sobie. I co tam jeszcze ciekawego dopowiesz od siebie?
No ja, ja tak w skrócie opiszę. Ta gra wygląda na półce, jakby to była gra dla dzieci.
Ale no, ludzie tam się kłócą jak na wojnie. To jest... Uh, tamto...
Nie jeden spał na kanapie po rozgrywce w tą grę.
Ojej, oj, ojej, Root może się, ale oczywiście nie odradzamy. No jest to klasyk. Ostatnio wydaliśmy nowe dodatki. Dodatki, które są równie świetne, równie asymetryczne i e, gra nabiera już turbo e, skomplikowania, ale takiego pozytywnego skomplikowania.
Tak, bo tutaj każdą klasą z dodatku musimy się też nauczyć grać, jak grać przeciwko innej klasie, rasie i tych dodatków tak się tu, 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 tu pojawia więcej i więcej.
Tak. Więc dokładnie. Topka regrywalności. E, klasyk wśród e, Area Control, przesłodkie ilu- ilustracje i gra jest łatwa do nauczenia. Natomiast do wymasterowania mm, trochę czasu przy niej przysiedzicie w gronie swoim, swoich przyjaciół. Dobrze, Mikołaju, jedziemy w takim razie dalej. Teraz muszę ja. O,
Ho, ho, ho!
o, ale wyczarował! Wow, dwustronne!
Kolej, kolejna magiczna sztuczka Mikołaja.
O, świetne!
Dwustronne pudełeczko.
To może ja opowiem o tym. Stranger Things to jest koop, który też ma proste zasady. Ale jakże jest go trudno wygrać, no bo rywalizujemy tutaj, no z takimi trochę bym powiedziała demogorgonami. No, kawał bydlęcia to jest. Dużo będzie nam przeszkadzał na mapie. Gra jest trudna, ma fajne odmierzanie czasu.
Gra jest prosta do wytłumaczenia, ale ciężka do wygrania. Tak na to popatrzmy. Sama gra w sobie nie jest trudna do rozegrania.
Tak. Nie, ma proste zasady.
Tak.
Dokładnie tak. E, natomiast no nie zdarzyło mi się jeszcze wygrać w nią.
Mówię szczerze, mi też nie.
Zawsze byłam zjadana tam. Bałam się i...
Pań, pani Mikołajowej czasem się zdarzyło, ale mi nie.
No. Więc jeżeli szukacie koopu, który jest lekki, czyli świetny dla osób nowych w naszym hobby, ale nie tylko, i macie, i lubicie wyzwania, no to Stranger Things! Na stole prezentuje się pięknie, zwłaszcza dla fanów serialu. Uff. Znajdziecie tutaj wszystko, co w Stranger Things kochacie. Dobrze, no to co? To teraz może ja wyciągam. Ja tutaj znowu się schylę. Siu!
Co tam, co tam masz, elfie drogi?
Ho, ho, ho!
Wow!
Wspaniałe pudełeczko.
Wow, wow, wow. Tak, to jest miłość po prostu w tym pudełku czuję. Taką, tak po prostu mogę się tulić do niego.
Ja bym się poturlał nawet w tym pudełku.
Tak, ja bym się też poturlała, dlatego że to jest euro z turlaniem kostkami, z zarządzaniem kostkami, yy, a dokładnie jest to euro o tematyce kosmicznej.
Przylatujemy na planetę. My, Circadianie, próbujemy zasiedlić tą planetę. Nawiązujemy kontakty z innymi z rasami, które tutaj mieszkają, tubylcami tak zwanymi, którzy dają nam pewne efekty. Rozwijamy swoją bazę. Każdy gracz tutaj rozwija swoją bazę właśnie. Mamy tam ogrody, mamy farmy, mamy nasze garaże i wszystko tam kosteczkami tak. Turururururu.
Turururu, dokładnie tak. Dice placement, e, gdzie e, wielkość oczek ma znaczenie tutaj jak najbardziej. E, to jest to, co gracze euro bardzo lubią, ja przynajmniej bardzo lubię. Mm, gra wygląda oczywiście pięknie. Jeżeli ktoś Circadian zna z Ładu Chaosu i pokochał to uniwersum, no to mamy tutaj rodzeństwo, trochę inne gatunkowo, ale jest to świetna gra, która wcale nie zajmuje dużo czasu.
Fabularnie jest to pierwsza część.
Fabularnie jest to pierwsza część.
Ład Chaosu jakby jest kontynuacją, która jest całkowicie inną grą, ale fabularnie kontynuuje.
Dokładnie tak. Natomiast pojawiają się tu te same rasy, które pojawiają się w Ładzie Chaosu. E, mechaniki nie są skomplikowane. No i mamy tutaj dosyć sporą asymetrię ze względu na dowódców, jakich sobie dobieramy.
Tak. I czuć podczas rozgrywki, że jest ciasno na tej mapie, na tych kafelkach, gdzie umieszczamy kości. Tutaj naprawdę kto pierwszy, ten lepszy.
Tak.
Ale to sprawia masę radości.
Masę radości, bo trzeba mieć plan, ale patrzeć też na innych, co robią i walczyć, po prostu ustalić sobie od samego początku już tą drogę do, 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 do celu.
Super, średnio zaawansowane euro dla fanów kostek, jak najbardziej.
Proszę bardzo. Nie? Odkładamy. To co, Mikołaju? Teraz co? Teraz może ty coś nam, nam wyciągniesz.
To może ja tak magiczną ręką Mikołaja.
Wow, ale magiczne.
Ho, ho, ho!
Co to jest? Co to mamy?
Jakub Wędrowycz. Gra kooperacyjna na podstawie serii książek. Pewnie większość z Was ją zna. Wcielamy się tutaj w tytułowego Jakuba Wędrowycza albo jego ziomali, jego znajomych. I razem walczymy przeciwko złym bestiom jak Dracula albo diabeł.
Tak. Diabeł. Diabeł, dokładnie tak. Na naszej e, drodze będą pojawiać się e, różne regionalne, bym to nazwała, e, strachy. E, właśnie tutaj są jakieś też e, wampiry i tak dalej, strzygi, e, duchy, zombiaki. No i wszystko będziemy e, wykonywać trochę takimi panami, którzy lubią sobie tam coś tam,
To, no jaki jest tutaj jeden surowiec, który zbieramy?
Ho, ho, ho!
flaszki.
Nie, nie przy Mikołaju takie słowa jednak.
Przepraszam, uuu, przepraszam.
Jednak nie. Nie, nie, nie. Ale co jest super w tej grze? Że gdy jest tura mojego elfa, zagrywa sobie karty i jak ja stwierdzę, że chcę mu pomóc, mogę wziąć swoją kartę z ręki i szybko dołożyć do jego karty i ona jest wtedy mocniejsza.
Tak, to są wspólne kombo. I to właśnie tworzy fajny efekt tej kooperacji.
Tak.
Ale tak czuć tą kooperację, że dołączamy się do czyjejś tury, nie siedzimy, nie grzebiemy w telefonie, tylko rzeczywiście patrzymy, co kolega tutaj kładzie, żeby ewentualnie się dograć do niego.
Inaczej nie dacie rady.
Uff.
Nawet jak będziecie mieli dużo... Ho, ho, ho. Nie, nieważne. Nie dacie rady.
<laughs> Dokładnie tak, więc jeżeli lubicie książki Andrzeja Pilipiuka yy, i lubicie koopy karciane, to tutaj proszę bardzo, prezent na święta.
Da, da, ja, to, to dla Mikołaja.
Ślicznie. Aha. Taki ten Mikołaj. <laughs> Dobra, no to co dalej? To może ja, ja z szafy wyciągnę. Tutaj, gdzie duchy mieszkają, boję się teraz tam ręce wkładać. No ale dobra.
Och.
Uff. Wow! Proszę bardzo, no jakby mogło nie być?
O, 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 duże pudełeczko.
Jakby mogło. Tak, spore, ciężkawe, bo wypełnione e, superbohaterami. No takimi jak Super Mikołaj. No ale Super Mikołaj nie jest zombie.
Jeszcze.
Jeszcze. Nie wiadomo, co się stanie, bo jakby taki e, Deadpool zombie pana ugryzł, no to o, to byś był kolejną postacią w Marvel Zombies.
Pomyślimy, pomyślimy.
Pomyślimy. Dobrze, w skrócie. Co my tu mamy? Mamy Zombicide'a. E, tak, e, moja opinia. Najbardziej asymetryczne postacie, jakie do tej pory były w Zombicide'zie. Najmniej skomplikowany sposób dobierania umiejętności, bo nie ma broni, tylko są cechy. E, świetny klimat Marvela. Jeżeli ktoś kocha filmy Marvela, to będzie czuł, jakby po prostu odgrywał scenariusz.
Tak, tutaj naprawdę czuć, że gra się tym bohaterem, a nie pierwszym, lepszym jakimś rycerzem, magiem, człowiekiem.
Tak. Tak.
Tutaj czuć naprawdę, jestem kapitan, kapitan Mikołaj i mam super tarczę.
Tak. Tak. No i ostatnie, co mam do powiedzenia, to to, że my jesteśmy potężnym Hulkiem. Hulk miażdżyć. Ale Hulk nie ma tak łatwo, bo w przeciwnikach jest na przykład Thor. I ten Thor już tak nie robi sobie za dużo z tego naszego Hulka. Potrafi go tam nieźle tam połomotać.
No, dokładnie. I tutaj walczymy przeciwko komu? Bo jak my jesteśmy zombiakami, to walczymy przeciwko tarczy, tak? Więc tutaj shield, nie zombiaki. My zombiaki, oni shield.
Dokładnie. Dokładnie tak. Jeżeli ktoś już Marvel Zombies posiada i chciałby polecić innym, to zachęcamy w komentarzach zosta- zostawić wiadomość hashtag sztafeciarze.
Będę walczyć o mianowanie tych e, jednostek e, tarczy jako sztafeciarzy.
A ja widziałem, że tam elf chyba gameplaya jakiegoś jeszcze z tego robił, tak?
Dobrze. O, gameplay wleciał!
I, i tam chyba było coś o sztafeciarzach.
Hmm. Było o sztafeciarzach, więc
To Mikołaj chyba musi wrócić do tego, więc tutaj tam gdzieś się pojawi, zaraz tu, gdzieś tu, tu, tu i zerknijcie, czemu sztafeciarze. I hashtag sztafeciarze tam.
zachęcamy do zostawienia komentarza. I teraz co, jedziemy dalej?
Dobra, to ja dalej mam z wora wyciągać?
No, może być.
No dobra. Coś tam jeszcze mam. O.
Ale Mikołaj ma wokal.
To, to jest bardzo duży wór, widzicie? Więc dajcie mi chwilę. O.
Wór bez dna. Uuu, ale wjechało. Mm-hmm. Co my tu mamy, Mikołaju?
Aeon's End. Kolejna gra kooperacyjna, w której od jednego do czterech graczy spotykamy się jako magowie bram i walczymy przeciwko strasznemu Nemezis. Tutaj będziemy zdobywać zaklęcia, jest to deck building, czyli budujemy sobie cały czas talię z danego rynku i staramy się pokonać właśnie mocarne potwory, które nie są łatwe do wygrania. A dodatkowo w tej edycji, nowy początek, mamy jeszcze fabułę, mamy kampanię, mamy przygodę.
Czy ta kampania nam odblokowuje może na jakiś magów nowych? Albo nowy Nemezis?
Nie powiem.
Nie powie, nie powie.
Nie powiem.
O, no to trzeba się dowiedzieć, ale mnie teraz zachęcił. No dobra, jeżeli chodzi...
Trzeba samemu sprawdzić, ale tam się dużo, dużo pojawia. Mamy tutaj oczywiście e, nowych magów bram, nowe Nemezis, nowe karty i to wszystko jest kompatybilne z innymi I O S-ami. Więc to można później tak, tak jak Root, tak tu, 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 tu.
Tak, więc to nie tylko dla fanów Aeon's Enda, jeżeli mają podstawkę, ale to też samo w sobie jest podstawką. Tak. Więc to jest prezent dla każdego, kto lubi koopy, ale też świetne do gry solo.
Właśnie miałem o tym mówić. Mikołaj, jak nie ma co robić wieczorami, to rozkłada i tutaj klepie złe istoty. Bo Mikołaj jest dobry.
Jeżeli chcecie pomóc Mikołajowi w obronie Gravehold, no to proszę bardzo, tutaj pudełeczko dla was, ja je to już odkładam.
Nie, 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 to do Mikołaja też. To tu.
A, to Mikołaj sobie też.
Tego Mikołaj nie odda.
Dobrze, dobrze, to może ja teraz tak sięgnę, ja zrobię tak. Ups. <laughs> Mamy!
Ho, ho, ho!
Popatrz, zafoliowane jeszcze. Uuu, funkielnówka.
Funkielnówka.
Przed Państwem tytuł, którego nie muszę pewnie przedstawiać. Ale może jest ktoś, kto się przed nim uchował.
Evergreen.
Evergreen.
Magiczne słowo evergreen.
Dokładnie tak, to jest Neuroshima Hex, czyli powiedzmy takie portalowe szachy, tylko że nie tak proste w zasadach jak szachy, ale równie wymagające
Z większą głębią bym powiedział.
wow, i, z, i z w ogóle z całym uniwersum Neuroshimy, które po prostu się wylewa, jeżeli chodzi o ten klimat postapokaliptyczny.
Tak, po, postapokalipsa.
Tak, dokładnie. Więc y, mamy tutaj nasze ulubione heksy, będziemy je zagrywać, będziemy sieciować. Wiedziemy, wiemy, że y, zasieciowany sieciarz nie sieciuje.
Nie sieciuję, nie sieciuję. Sieciuję?
Nie sieciuje. Sieciuje?
Nie, sie...
W komentarzach!
Dajcie w komentarzach, czy sieciuje, czy nie sieciuje zasieciowany sieciarz.
<laughs> Dobrze, więc y, do Neuroshimy jest też masa dodatków.
I znowu półeczka tu, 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 tu.
Ładnie wygląda.
Więc jak się spodoba, do kolejnych świąt na pewno będziecie mieli co wybierać.
Dokładnie tak, a do tego jeszcze dodam, jest też aplikacja na telefon i na niej również możecie e, wypróbować armię z Neuroshimy. E, Teraz powstała armia wyjątkowa, dlatego że partyzanci, której...
Ta, która jest dostępna tylko i wyłącznie w aplikacji mobilnej.
Dokładnie tak, więc
Przetestujcie, bo warto.
dokładnie tak. Zachęcamy do e, skorzystania z aplikacji, do kupienia sobie prezentu pod choinkę, czy komuś, może ktoś jest właśnie fanem takich e, pojedynkowych e, gier. To ja w takim razie odkładam pudełeczko, proszę bardzo. A co Mikołaj robi?
Ja tu właśnie kończę partyjkę z partyzantami. Dasz mi chwilę?
Nie ma problemu.
A, dobra, wrócę do tego.
O!
Mikołaj ma elfy. A gdzie pracują elfy?
Na takiej taśmie. Takiej jest taśma i leci zabawka i na przykład rączka dokładania.
Tak, a ta taśma gdzie się znajduje?
W fabryce.
A, no i to nie byle jakiej, bo w fantastycznej fabryce.
Wow. <laughs> Tutaj był też gameplay na naszym e, YouTubie.
Tak.
E, jesteśmy zafascynowani tą grą, która też ma właśnie, ja lubię takie gry, które mają proste zasady, ale jak je rozłożysz, to mózg aż tak, mm, co teraz? E, szukanie...
Tłumaczymy szybciutko tą grę, tak? To naprawdę jest chwila, moment, a później asymetrycznie, więc nikt nie czeka na swoją turę.
Tak.
Myślimy, rzucamy kolejnymi kostkami, tak?
Mhm. Tak.
I jest tyle radości, tyle rozmów, tyle fascynacji.
Tak. Szukanie takiego, takie, takiego optymalnego wykorzystania tych kostek, bo to się właśnie rzuca i wykorzystuje się te oczka w różnych celach, jest naprawdę bardzo przyjemne i jest troszkę takiej, troszkę takiej interakcji no stricte negatywnej, choć pozytywna trochę też jest. Ale negatywne jest, bo to podbieranie kart i, i ogólnie ten rynek, to, że właśnie czekasz, żeby dobrać sobie tą jedną kartę z rynku i ktoś ci ją zabierze, jest.
Zabierze, albo zresetuje cały rynek.
A on zresetuje cały rynek, no tak.
Ha, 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 ha.
Więc jeżeli lubicie euro, ale euro bardzo szybkie, naprawdę to się gra pół godziny.
Tak. My, myślę, że Na początku nawet do godzinki, ale z każdą kolejną rozgrywką skracamy ten czas, bo każdy mniej więcej już ma jakąś taktykę obraną tutaj, a może taka karta wyszła, ja zrobię sobie to, przejdę do tego, rzucę sobie tak, polecę tam i p, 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 p.
czterdzieści pięć minut.
Mikołaj odleciał.
<laughs> Tak, na sankach odleciał.
Rudolf!
Więc jeżeli lubicie euro i szukacie czegoś na rozgrzewkę, czy po prostu między partiami, czy, yy, te, czy czegoś...
Gdy mamy troszkę mniej właśnie czasu, nawet nie między partiami, bo to naprawdę jest samowystarczalna gra.
Tak. No.
W to grasz raz i chcesz grać drugi.
Mhm.
Więc ja nawet cztery razy bym tak pyk, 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 pyk z rzędu zagrał.
Tu się można nawet pochwalić, że ostatnio, kiedy odwiedzałam świętego Mikołaja i panią Mikołajową, graliśmy w Ark Nova z dodatkiem, a później jeszcze na dobitkę chcieliśmy coś zagrać, no i właśnie ten tytuł nas oczarował.
Fantastycznie wszedł.
Fantastyczne fabryki weszły fantastycznie.
Fantastycznie. I dostępny jest z fantastycznym dodatkiem.
Fantastycznym, asymetrycznym.
Tak, witaminki.
Witaminki.
Czy my coś jeszcze mamy z fabryki?
Ja się jeszcze rozejrzę. Ojej!
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Gdzie mogłam pominąć?
Czegoś mi tu brakuje.
No jeszcze jedno.
Mikołaj chyba jeszcze jedną rzecz przynosił tutaj, czyż nie?
Ja, ja nie wiem, jak się to udało pominąć.
Ja, jak, jak tu? Ale czego tu brakuje?
Ja już, ja już niosę Mikołaj, przepraszam, przepraszam, muszę tutaj.
Mikołaj czeka.
O, jakie ciężkie! O, kawał pudła!
No, takie wielkie pudło mój elf zapomniał.
No to już trzeba bardzo kogoś kochać, żeby taki prezent komuś sprawić. Ale powiem, jak to wynagradza. To kupcie komuś, z kim zagracie akurat tę kampanię. Dla mnie to jest najlepsza kampania w tym roku. Przyznaję się. Ale ja ogólnie jestem fanem Asasyna. Więc jestem tu może trochę nieobiektywna, ale no naprawdę, jeżeli chodzi o budowę postaci, różne zakończenia, e, ogólnie taki feeling R P G, uff, Asasyn skradł moje serce. Trochę na początku się bałam, bo no, bałam się, że będę to tak porównywać do komputerówki i będę mówić, e, to nie to, ale to jest dokładnie to. To jest to, czego bym e, chciała w planszówce na bazie gry komputerowej.
Mikołaj musi coś sprawdzić.
Patrzymy, patrzymy, co ten Mikołaj na telefonie.
Ho! Lista życzeń od dzieci na ten tytuł jest... O, nawet widzę, że nie tylko od dzieci.
Ja tam jestem, ja tam jestem.
Czemu jesteś dwa razy wpisana?
<laughs> Przepraszam, Mikołaju.
Nie ma takiego oszukiwania.
Strasznie często wymieniałam ten tytuł w, w prośbach. No dobrze, no to mamy w takim razie Asasyna z piękną kampanią.
Tak, na ile taka kampania wystarcza?
Około pięćdziesiąt godzin.
Ho, co tyle grania.
Więc jak e, gdzieś tam mamy graczy e, Gloomhavenów, e, czy może jakichś tam Zombicide'ów, e, na przykład ostatnio Fort Hendrick zaczęłam, więc jeżeli ktoś e, lubi kampanię i ma e, zespół do tego, dwie, trzy, cztery osoby, no to wcielajcie się w asasynów.
Mm.
Powiedzcie, jak e, zakończyliście i ile achievementów zdoby, zdobyliście w kampanii.
O. Dajcie znać. Tam, tam.
W komentarzach zachęcamy.
A tutaj w tym tytule Ja też słyszałem, że on podobno tak fajnie wprowadza, nie? Że to nie jest takie rzucone na głęboką wodę.
Tak, tutaj jest e, pierwsze scenariusze, to jest dosłownie jak tutorial w grze komputerowej, kojarzycie? Jak się uczycie, no żeby chodzić musicie e, klikać W S A D. To tutaj jest dokładnie tak samo, jest tutorial i tutorial ci mówi, ale ty nie musisz już znać wszystkich zasad, nie czytaj jeszcze tej instrukcji.
Tak, skończ tutaj i graj.
Tak, tutaj ten scenariusz pokażemy ci, jak chodzić i się ukrywać, a tutaj pokażemy ci, jak używać broni, a tutaj jak na przykład coś tam. I to jest naprawdę fajne, bo nie przytłacza ta gra tak od samego początku. Tylko rzeczywiście i, i też fajnie buduje, że my jesteśmy, uczymy się być tymi asasynami, bo taka jest trochę fabuła tego, że jesteśmy takimi nowicjuszami wśród asasynów i dopiero się umacniamy.
Fajnie. Piękna sprawa. Jak Mikołaj. Mikołaj też był kiedyś nowicjuszem. A teraz jest super bohaterem.
Dokładnie tak, więc jak chcecie być bohaterami i dołączyć do Ezio, no to tutaj, proszę bardzo, ogromny.
Albo do Mikołaja.
Albo do Mikołaja.
Szukam teamu do gry.
<laughs> Szukam teamu. Nocne granie za niedługo. Do zobaczenia. Dobrze, to co?
To co?
To tyle.
Mamy tyle pięknych tytułów przed nami. Naprawdę wartych do sprawdzenia, wartych do zagrania, wartych do przetestowania i wartych do kupienia.
Dokładnie tak. I...
A tutaj jeszcze tak, do, tak ci przerwę jeszcze, dobrze?
Uh-huh.
Przepraszam, Mikołaj stara się być miły, ale tutaj zaczęliśmy jednocześnie, więc pozwolę sobie pierwszy.
Tak, oczywiście. Starsi przodem.
Bo Mikołaj przygotował jeszcze specjalną ofertę na kilka rzeczy. Sprawdźcie w opisie. Tam jakaś coś będzie fajnego. Mówię wam. Warto. A teraz tym miłym akcentem
E, zakończymy ten piękny, świąteczny odcinek.
dziękujemy bardzo.
I jak najbardziej.
Bądźcie grzeczni. I do zobaczenia.
Do zobaczenia. O nie! Szybko skończył się filmik! Klikajcie w ten po prawej stronie, zanim, zanim się wyłączy! Szybko! Szybko!